Nowe ciągniki 7R i 8R. Legendarna oszczędność paliwa. Model 7R nadal jest wzorcem oszczędności zużycia paliwa w jeździe po drodze. Model 8R wciąż pozostaje numerem 1, jeśli chodzi o prace polowe. Całkowita wydajność ciągników z serii 8R na poziomie 94% czyni ten model najwydajniejszym ciągnikiem na świecie. Postawiliśmy przed naszymi inżynierami wyzwanie. Chcemy utrzymać tę przewagę lub ją zwiększyć. Nic innego nas nie zadowoli. Podeszli do tego zadania z zapałem i je wykonali. To dla nas wystarczający powód, by nie rezygnować z programu gwarancji zużycia paliwa. Gwarantowana oszczędność paliwa albo zwrot różnicy kosztów. Jeśli zużycie paliwa będzie niższe, wypłacimy Ci premię dwukrotnie większą od zaoszczędzonych kosztów. Aby zagwarantować długofalowe korzyści, dealer John Deere zorganizuje szkolenie optymalizacyjne. Nowe ciągniki z serii 7R i 8R. Nie do zatrzymania.